Albo, yy, albo, albo to. Ja już mam. Ale co? Nie, nie, ja nie jestem zainteresowany. Ale przepraszam, czym? Niczym. Ale jak niczym? Przecież jeszcze panu nie powiedziałem, co ja mam. Nie szkodzi, ja nie jestem zainteresowany. Słucham? Czy, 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 czy to jest normalne zachowanie klienta? To jest, to jest normalne zachowanie? Przecież ja, przecież ja no nie po to się edukowałem tyle lat i, i, i nie po to mam te wszystkie za sobą szkolenia i te doświadczenia, żeby teraz słuchać takich rzeczy od klientów. Że co? Że już mam. Nie no, kompletny odlot.
Stary, po prostu zmieniasz, rozumiesz? Zmieniasz perspektywę, widzisz inaczej.
I sobie zdajesz sprawę, to trwało dziewiętnaście i pół minuty dziennie, rozumiesz? dziewiętnaście i pół minuty.
Ja mam, stary, na spotkaniach wynik. Ja mówię do ludzi i oni mi mówią, panie Krzysztofie, bierzemy albo rezygnujemy. Od razu wprost.
I każdego dnia coś, to cię zamęczy.
Każdego dnia masz zadania, masz misję, masz quizy.
To tak wkręca, tak uzależnia, stary.
Zmieniasz, rozumiesz? Zmieniasz perspektywę, widzisz inaczej.
I teraz zobacz, pyk, czary mary i z powrotem masz kontrolę nad sprzedażą.
To po prostu jesteś w innym świecie. Grasz i się uczysz, rozumiesz? Bawisz się. dziewiętnaście i pół minuty dziennie.
Nowa perspektywa sprzedaży, nowy ty.